Dzisiaj ubrałem się tak zielono militarnie, bo będę opowiadał o pewnym zielonym rosyjskim ludziku. Otóż od pewnego czasu moją uwagę w internecie przyciąga postać, taki pan Aleksander Jabłonowski. Chodzi ubrany w furażerkę, ma militarną kurtkę, pewno i ciuchy. I opowiada różne rzeczy, a właściwie wcale by mi to nie przeszkadzało, bo internet rządzi się swoimi prawami, każdy potrzebuje swoich świrów, mających swoje własne zdanie, ale kim ten pan jest? Otóż ten pan bardzo lubi Rosjan. Też mi to nie przeszkadza. Rosjanie to bardzo mili ludzie, jak powiedział kiedyś pewien Irlandczyk, myślę o Anglikach, można to samo przełożyć na Rosjan. To bardzo mili ludzie, szkoda, że mają tylko taki pojebany establishment. I to prawda, nigdy nie byłem w Rosji, ale mam wrażenie, że Rosjanie to mili ludzie. Ale co robi pan Aleksander Jabłonowski? To, że jest osobą prorosyjską, wcale mi nie przeszkadza. Może na początku, kim jest pan Aleksander Jabłonowski, bo tak naprawdę to jego pseudonim, a jest on aktorem, nazywa się, jego prawdziwe imię to Wojciech Olszański. Nie zagrał żadnej roli, raczej epizody. Można znaleźć jego fotki bez furażerki. I mówi, że to ciągnie się za nim to aktorstwo, no ale niestety, no bo z tego, co on mówi, jest promowany przez dwa kanały, warto je zapamiętać, Sumienie Narodu, to ludzie tak, środowisko jakby narodowców sympatyzujące z Grzegorzem Braunem, a drugi kanał, na którym często występuje, to Emisja TV. No, też ciekawe osobowości, bardzo lubią Rosję. Kiedyś zasłynęli z tego, że zrobili film wychwalający Białoruś. No i oczywiście nie ma w tym nic złego. Z Białorusią też trzeba żyć grzecznie. Łukaszenko jest postacią taką, jaką jest. No ale był to film przedstawiający biedę w Polsce i piękny pan, jak wspaniale żyje się na Białorusi. Prawdopodobnie dostali za to jakieś pieniądze. Albo robią to z przekonania. No ale kto by tracił tyle czasu? Choć czasami tak bywa. No i kim jest? Pan Wojciech Olszański, wel Aleksander Jabłonowski, ma oczywiście, jest aktorem i gra najważniejszą rolę w swoim życiu. Jest to rola Zapewne opłacone przez ambasadę Federacji Rosyjskiej, bo trudno uwierzyć, żeby ten człowiek był taki głupi i robił to za darmo. Zresztą to bardzo ciekawe, z czego on się utrzymuje, tego nie wiem. Ale właśnie, do rzeczy. Pierwszy raz pan Wojciech, ludzie myślą, że Aleksander Jabłonowski to zjawisko, które pojawił się nagle. Otóż nie. Pana Wojciecha Pana Wojciecha Olszańskiego można obejrzeć, znaleźć jego jedno z pierwszych nagrań na YouTubie w 2012 roku na kanale Telewizji Narodowej lub ja wolę mówić Telewizji Zadaniowej. Eugeniusz Sendecki, taki doktor z Warszawy to prowadzi. No trzeba mu oddać hołd, tyle lat prowadzić, tyle tam różnych świrów się przewinęło, indywiduów. Warto oglądać ten kanał, czasem jest bardzo zabawny. No i już tam podczas Mistrzostw Europy w Polsce pojawił się, był ubrany na zielono, miał furażerkę, ale jeszcze nie stać go było na takie fajne ciuchy militarne, żeby bardziej podkreślić tą swoją wojskowość i zamiłowanie do dziedzictwa narodowych sił zbrojnych. I już tam wtedy wychwalał, bardzo tak polubownie opowiadał się za Rosjanami. Oczywiście, jeżeli tylko powie się, pan jesteś ruskim trollem i chce pan wojny z Rosją, a to jest bardzo typowy argument, każdy odpowie, że nie chce, no więc trzeba z nimi żyć w zgodzie. Nie będę się zajmował, jak trzeba żyć, bo nikt z nas nie potrzebuje wojny, ani nie będzie do niej dążył. No ale siłą rzeczy w obecnej sytuacji geostrategicznej, no jest to jedyne państwo, które jest nam w stanie obecnie militarnie zagrozić. Więc trzeba na nie uważać. A historia nam pokazuje, że Rosja raczej partnerskich stosunków z nami nigdy nie uznawała. A raczej akceptuje nas jako popychadła. No ale cóż, no mógłbym zajmować się tezami pana Aleksandra Jabłonowskiego wel i podważać to, co on mówi, a przede wszystkim, że on mówi, że był wychowany przez Narodowe Siły Zbrojne, co jest oczywistą głupotą, ale nie będę na to tracił czasu. Ale co sprawiło, że postanowiłem o nim powiedzieć? No, po prostu mnie zdenerwowało, wyskoczyło mi na YouTubie jego nagranie, co zawdzięczamy Rosji. Otóż gdyby nie car Aleksander, to w Warszawie nie byłoby uniwersytetu. Mój Boże, cóże ten car nam zrobił? No przypominam, że wcześniej w Polsce uniwersytety zakładali polscy królowie. Czy Królestwo Polskie było sukcesem? Oczywiście, że było. Tylko później okazało się, że car, kolejni carowie nie przestrzegali tej liberalnej konstytucji, którą nam przyznali.
Każdy, kto nie zna historii, pewno sobie da wmawiać takie łzawe bzdury. Ale co jeszcze? Dekompozycja jego bzdur jest ogromna. Myślę, że można znaleźć na YouTubie, jak pan Leszek Żebrowski się z nimi rozprawia, ale on sobie z tego nic nie robi i pewno jego fani też nie. Ale ma taką typową cechę pan Aleksander Jabłonowski, że on coś mówi i to nie jest potwierdzone. To szczególnie bardzo często stosują różni wyznawcy teorii spiskowych. Oni mówią, że coś się dzieje, ale to nie jest potwierdzone. Pan mówi, Churchill napisał list, a Polakom zrobimy powstanie. Czy jest na to źródło? Nie. On mówi, że nie może udowodnić, bo ten list wykupiła Amerykanie, czy ktoś tam, ale jest taki list, bo on o tym wie. I tak właśnie działają ci różni agenci wpływu, zarówno polscy, jak i niemieccy, bo przecież nie czarujmy się, Niemcy też mają swoich tutaj agentów wpływów, Amerykanie też, ale w jakiś dziwny sposób nie są oni tak barwni i ciekawi i narzucający się. No więc wracając do rzeczy, kim jest Aleksander Jabłonowski? No to jest oczywiste, jak powiedziałem, jest rosyjskim trolem, a dzięki mediom robi bardzo złą robotę. Jest kłamcą, oszustem, a przede wszystkim przeinacza rzeczywistość. No, gdyby... Jest o wiele więcej takich ludzi jak on i warto na to zwracać uwagę, bo jest to po prostu piąta ruska kolumna. Pan Jabłonowski mówi, Krym jest rosyjski, nie ukraiński, od czasów carycy Katarzyny, a ja mówię, Krym jest tatarski, nie rosyjski. Ale gdyby się trzymać takiej terminologii, no to trzeba powiedzieć, Wrocław jest niemiecki, a nie polski. No i co, panie Aleksandrze?